Ich nadejście było nieuniknione.
Wajsz. Dobra. Ja dzisiaj nie jestem w stanie zadawać pytań.
Dobra.
To podchodzisz do dziewczyny i mówisz:
Nie będę z tobą rozmawiał, no.
Wymieszanie z poplątaniem to właśnie.
Jak Reksio szmatę.
Mam nadzieję, że kiedyś zrobimy program filmowy z chłopakami tutaj, nie? Pójdziemy razem, nakręcimy jakiś fajny film, pojedziemy na freestylu, zrobimy kilka rymów.
Na kŻywo Media.
Nie uciekajcie! Zaczekajcie!
Na kŻywo Media prezentuje najnowsza produkcja twórców Kaminueli. Film Rafała Łepkowskiego. Mega hit w gwiazdorskiej obsadzie. Arek Wójcikowski, Michał Tkaczyk, Krystian Augustyniak, Paweł Świerczyński, Bartek Rejniak, Grzegorz Cucje, Rafał Łepkowski, Mateusz Pelczer i Tomek Wysocki. Wkrótce na ekranach kin. Na kŻywo Media.
Tylko kilka słów. Imię chociaż.
Na kŻywo Media prezentuje
Loża Szyderców.
Loża Szyderców.
Z Loży Szyderców.
Loża Szyderców.
Nowy wymiar rozrywki. Program, którego jeszcze nie było.
Nikt tutaj nikogo nie ośmiesza, tylko szydzi.
No to jest prawda.
Ekipa Na kŻywo Media
Też mnie to strasznie kręci. Robię przy tym figlarne rzeczy.
zaprasza na program.
Dla mnie czas się skończył w tym programie.
Ale...
Czekajcie, się nie ruszę, czekajcie.
I co dalej?
Zmienię wszystko! Dziękuję synoptykowi, dziękuję.
Loża Szyderców. Na kŻywo Media.
Jest zimno. Jest ciemno. Ale nas to nie zraża. My jesteśmy tutaj dla telewizji, dla widzów, dla was. Mateusz Dietrich, Na kŻywo Media. Dziękuję.
Na kŻywo Media.